Cześć. Dzisiaj pokazuję Wam sedno tego sportu. Bardzo mi się nie chce iść na trening. Ale idę. Idę.
Albo nie idę.
Albo nie idę. Chyba jednak idę. Ale nie chce mi się. Więc zobaczcie. Kto normalny? Kto normalny o tej godzinie trenuje. To jest taka 21.
Co się stało z twoimi włosami? Chciałeś być bardziej Oreo?
To przy okazji, no dzisiaj zakładałem czepek na basen. Lux. Ale to była pomyłka przy strzyżeniu. Zamyśliłem się i nie wyregulowałem <laughs> końcówki i pojechałem tak o i mówię o i 3 mm.
Tak mało, tak wiele.
Tak mało, a tak wiele. To może robić różnicę takie 3 mm. No, Zbigniew Bródka, pamiętam, wygrał złoto olimpijskie jako panczenista. I to właśnie gdzieś o takie dystanse się rozchodziło na finiszu. Kto wie, może i triathlon zostanie wyśrubowany do takich wyników. Dobra, kończmy te pierdoły. Już jest mi lepiej, więc idę na ten trening. Jest późno, ale idę. 27 marca. Trener przejazdem, także jedziemy na Stadion Olimpijski we Wrocławiu i zrobimy troszkę szybsze bieganie. W sumie możemy to zrobić jako kawałek takiej serii przygotowania do Audi Franowo, czyli naszego indoor triathlonu. Normalnie raczej chyba nie mielibyśmy jeszcze takich treningów, a tutaj postaramy się złapać trochę szybkości przed zawodami. Myślałem w ogóle, co chciałbym osiągnąć na tym indoor triathlonie i pomyślałem, że takie pływanie, tam jest 400 metrów, gdyby się udało tą 400 popłynąć 1:30, czyli zamknąć to w 6 minut, byłoby fajnie. Ale co? Dobra zabawa. Fajny sprawdzian i też podoba mi się to, że będzie opcja zrobić trochę szybkości w tym momencie sezonu. Myślę, że to będzie miało pozytywny wpływ, bo już robiąc nawet jedną z takich jednostek treningowych, miałem na przykład w ostatni weekend do zrobienia trochę podprogowo, no to już jakby zupełnie inne bieganie i inne mięśnie pracują, czuć inne przeciążenia, więc myślę, że bardzo fajnie, że ta impreza wymusza takie rzeczy. Będzie właśnie powód, żeby dać taki trochę inny impuls organizmowi.
168, 170, dobra? Mhm.
Co to moje? 1,7?
Mhm.
No spoko. Nie wiem, co to znaczy, ale...
170 nawet bym powiedział, dobra?
170?
Mhm.
Będzie trochę bolało.
No to między 168 a 170 ma być, dobra?
No. Zrobimy reklamę.
O. Ty módl się, żeby dobry wynik był.
Jaki to jest dobry wynik? Musisz powiedzieć, zanim skończy.
No taki, żebyś nie... 3, 6, super.
Cześć.
No, jeszcze jest zapas. 171, tak?
No, 170 tak dobiegałem. Nie wiem, co jest.
Co miałeś te 10-minutówki?
10 minut, no pod progiem, tylko pod progiem to powinienem wytrzymać, tylko ja się dzisiaj właśnie tak się czułem, jak się czułem. Już wczoraj trochę. Jakby mnie coś brało i może dlatego. Nie, przesunąłem ten trening. Nie ma sensu. Jutro spróbujemy jeszcze raz.
Czekaj, Karol. Uwaga. Na miejsca. Już. No i spoko. Wolny większy ten? Jasne. Nie? Niekoniecznie, o, Karol.
Dzisiaj druga próba. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Wszystko jest dobrze, a wyjdzie w treningu. A tak naprawdę to się dziwnie czuję, ale nie wiem, co mi jest. Ten trening ani nie jest jakiś super ciężki, żebym tak odpadał. Więc może mi coś jest, ale trzeba to sprawdzić.
Co tam?
Jak było?
Wszystko gra.
Dzisiaj się udało?
Nie wiem, czy ja wczoraj nie wiem. Nie wiem, co się wczoraj stało. Może zbombiłem po prostu. Dzisiaj pojechałem te trzy pierwsze podprogowe 6 watów mniej, chyba tylko tyle. 6, no. I zupełnie inaczej się czułem. I tą ostatnią czwartą, ale to już byłem też zmęczony. Już pojechałem o te 6 watów więcej. No kurczę, przecież to jest taka różnica, nie wiem, minimalna. I na tej czwartej już się czułem gorzej. Jeszcze miałem w planie zakładkę, ale nie, za zimno. Nie będę ryzykował. Tym bardziej, że nie wiem, co mi jest. Jeśli mi coś było. Bardzo. Takie nowe lakierki mamy na indoor triathlon. W końcu będzie można robić porządne strefy zmian, a nie to co w tych chodakach. Ale buty, jak widać, swoje już przeżyły. A dalej pojeżdżą. Czemu nie? Super sprawa, tutaj można je tak pyk, pyk. Do strefy zmian mają z drugiej strony rzew, czyli może tak zostać elegancko, tylko stopa siup. No i nowe bloki, ale trzeba je ustawić. No, nawet chyba będzie dobrze. To chyba będzie ok, nie? Chyba będzie ok. Nie czuję jakiegoś dyskomfortu. Zwróćcie uwagę, jak kupujecie bloki, żeby one tu miały jakiś tak zwany float, czyli możliwość poruszania tą stopą na boki. Bo kupiłem takie sztywne, to dla komfortu lepiej mieć tą możliwość, żeby ta noga trochę chodziła. O, i jak będę miał buta tutaj, to wchodzę tu. I tu się rozpędzam. O.
No i muszę mieć rozpięte. Bo inaczej mi stopa nie wchodzi do końca. No to jest ważne, żeby zacząć szybko pedałować, bo tam na Zwifcie, zresztą to jest ujęte w regulaminie, jest taki moment rozkręcenia tego roweru, gdzie on musi zacząć jechać, żeby zacząć liczyć dystans. Lepiej mieć jakąś prędkość i się toczyć bez pedałowania, niż stać w miejscu i zakładać. Myślę, że będzie git. Został nam dzień. Strasznie szybko minęło. Dzisiaj mamy główne zadanie to jedzenie, jak przed każdymi zawodami. Nie ma lekko. Jeszcze, o, to ulubiony towar do ładowania. I potrzebujemy jeszcze na wieczór jakieś słone krakersy. Ładniej, nie? 4 kwietnia jedziemy już do Poznania. Moje nazwisko zaczyna się dość wcześnie w alfabecie, a lista startowa jest ustawiona alfabetycznie. W związku z tym 8 rano, pierwsza seria startowa. Musielibyśmy wyjechać z Wrocławia dość wcześnie, żeby zdążyć na ważenie i wszystko dookoła, co wydarzy się przed jutrzejszym startem. Dlatego śmigamy dzisiaj dzień wcześniej. Wszystko ok. Jestem zdrowy, bardzo się cieszę na te zawody. Nie powiedziałbym, że jestem jakoś nadmiernie wypoczęty. Trochę traktujemy ten start jako zabawa, nic poważnego. Dlatego też przygotowania były konkretne, ale nie powiedziałbym, że jakoś specjalnie odpoczywałem przed tymi zawodami. Dostałem tylko trochę luzu 2-3 dni przed. Dzisiaj ze względu na sponsora tytularnego tej imprezy, czyli dealera Audi Porsche, Audi Franowo, wzięliśmy tutaj ten oto egzemplarz, który miał być ze mną tylko na chwilę, <laughs> ale historię tego auta, kto wie, czy jeszcze chwilę ze mną nie będzie. Jeśli ktoś byłby chętny kupić, dzwońcie 0700.
Link w opisie. <laughs> Formuła tego indoor triathlonu to można powiedzieć szybki sprint, czyli 400 metrów pływania, następnie 8 km na rowerze i 2 km biegu. Oczywiście z zastrzeżeniem, jako że jest to indoor triathlon, że zarówno część rowerowa, jak i biegowa odbywają się jakby na symulatorach, można tak powiedzieć. Czyli rower na trenażerze i bieg na bieżni. Z plusów jest to chyba, nie chyba, na pewno najbardziej profesjonalnie zorganizowane zawody indoor triathlon w Polsce. Mają nawet rangę Mistrzostw Polski. I tutaj zarówno jazda na rowerze, jak i bieg odbywają się na Zwifcie, czyli każdy, kto już miał do czynienia z triatlonem i przepracował co najmniej jedną zimę treningowo, będzie wiedział, o czym mówimy. Jeszcze ważna rzecz w kontekście tego roweru czy biegania, bo ktoś mógłby pomyśleć, że w takim razie mogą być faworyzowane cięższe osoby, które naturalnie na przykład są w stanie generować więcej mocy na rowerze. Tutaj nie będzie takiego problemu. Każdy z zawodników przed startem będzie ważony. No szczerze nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej awarii. Mam to trochę z tyłu głowy, że jako startujący w pierwszej serii może być jakiś problem techniczny, którego ktoś nie zauważy przy organizacji, ale oby nie. Hotel 22:30, dojechaliśmy bez problemów. Także jeszcze krótka szamka i idziemy spać. Jutro pobudka przed 6. Pozdro.
Biegnij, biegnij. Biegnij, bo dopiero weszłam, no.
Jeszcze raz? Czekaj, bo się zmęczyłem.
<laughs>
Ale nie spodziewałem się tego, bo myślałem, że to tylko przy rozpędzaniu tak będzie, a...
Jest cały czas tak ciężko.
No.
Będzie pompka. Już się chyba można ważyć. Wagi są.
Jakie są, takie są.
Jakie są, takie są. Miara też jest. I będziemy działać zaraz.
Jak dobra waga. O, mamy makaron znowu.
Sławny sponsor.
Ja na razie położyłem.
To jest spoko. Cieplutko tutaj.
No.
No, dwójki nie ma, nie?
Przed nami pierwsza seria. Zostało nam ile, Asia? Minuta 45, więc ja sobie pozwolę przedstawić zawodników. Tor numer 3 Karol Bochyński, tor numer 4 Jakub Brzozowski. Na miejsca!
Dajesz, Karol!
Na zegarze 6 minut 40 sekund, więc Karol popłynął naprawdę, naprawdę bardzo szybko. Już zaczął rozgrywki, a jeszcze nie widzimy rywala. Jest już zawodnik numer 2 na stanowisko numer 6. Melduje się pan Zbigniew Chrzanowski z Płocka. Dawaj, panie Zbigniew.
Lider wyścigu, stanowisko numer 3, Karol Bochyński. Spójrzcie teraz, ponad 400 watów. Widać, żarty się skończyły. Widzi tą metę, ponieważ już blisko, niecałe 200 metrów pozostało mu do ukończenia. Widać, buty już podpięte. Szykuje się powoli do zejścia, które lada moment nastąpi. Lada moment będziemy mieli pierwszego zawodnika na etapie biegowym dzisiejszego wyścigu. Jeszcze tylko chwilka. I już jest. Karol Bochyński jako pierwszy udaje się na etap biegowy. Zwycięzcy pierwszej serii, stanowisko numer 3. Od początku liderował do samego biegu końca, to dowiódł pan Karol Bochyński. CTS Czaja Training System, kategoria R20.
Jak bieżnia?
No na bieżni myślałem, że się zatrzymam w miejscu. Masakra po prostu. Całe szczęście, że ona faktycznie się dość szybko przesuwa, bo jakby wiesz, <clears throat> to tempo, które mnie tak katowało, no to takie, które bym na płaskim też mnie katowało. Jedziemy na śniadanko. <coughs> O kurde, w ogóle nie wiem, co się dzieje, ale...
O matko. To jest kaszel po wysiłku.
Że jedziemy na śniadanko. Jestem zadowolony. Elegancko wyszło. Swój plan na ten wyścig myślę, że zrealizowałem. A w razie jakiegoś niedosytu będę musiał za rok wrócić. I tyle. Na pewno nie jestem zadowolony jedynie z biegu, bo mam wrażenie, że walczyłem z tą bieżnią,
A nie ze sobą.
a nie ze sobą, o tak. No. Nie sądziłem, że to będzie aż taka różnica, a zdecydowanie ma to znaczenie.
Śniadanie numer 2. O!
Witam. Czas na podsumowanie Audi Franowo Cave Triathlon Czerwonak 2025. Omówimy sobie szybko wyniki, jakie miałem założenia, co udało się osiągnąć, a gdzie możemy dołożyć jeszcze trochę pracy, by poprawić się w latach następnych. Zacznijmy od przewidywań i obaw, czyli awarie techniczne w pierwszej serii. Pech mnie ominął, niestety nie wszystkich w serii, w której startowałem.
Niestety technologia bywa zawodna, jak widać. Takie problemy czasem się zdarzają. Mamy nadzieję, że niezbyt często.
Po pierwsze miało w niej startować 6 osób, dwie osoby nie dotarły, a dodatkowo jedna z tych 4 osób nie ukończyła ze względu na awarię prędkościomierza bieżni. Mnie to ominęło i teraz przejdźmy do pozytywnych rzeczy dla mnie. Udało się popłynąć poniżej minuty 30 setkę, czyli te 400 metrów w czasie poniżej 6 minut, co dla mnie jest sukcesem. I wniosek na przyszły rok, jeśli chce się powalczyć o wyższe miejsca, no to trzeba jeszcze minimum 10 sekund z takiej setki odjąć, czyli minuta 20 to jest takie minimum. W age grupie, to jest w sumie dla mnie ostatni rok w M20, udało się zająć czwarte miejsce. W kategorii Open ten wynik byłby o wiele gorszy. Tak na szybko licząc, myślę, że było najwięcej z M30 zawodników przede mną, ale M40 też silni panowie, więc myślę, że łącznie około 15 zawodników, 14 jakoś było przede mną. No nie jest to dla mnie jakoś mocno istotne, ale jest to fajny wskaźnik taki na przyszły rok, żeby popatrzeć na to, gdzie można się poprawić. Podsumowując, impreza była bardzo dobra. Trochę mnie zaskoczyła, no trzeba to powiedzieć, na przykład prowizorka z tym mierzeniem wzrostu zawodników. Było to dość śmieszne. Poza tym bardzo sprawnie przebiegały te zawody. Sędziowie w pełni zdali egzamin. Nawet nie wiem, gdzie podczas mojego startu była pani sędzia, której bardzo dziękuję, bo umówiliśmy się na maksymalną moc wiatraka od samego startu i zrobiła to dla mnie, mimo że podczas wyścigu zupełnie o tym nie pamiętałem. Myślę, że jeśli nie wyjadę, to za rok też będę na tych zawodach, bo impreza jest fajna. Fajnie, gdyby udało się wystartować w nieco późniejszej serii, głównie ze względu na obawy przed tymi potencjalnymi usterkami, jak i sam fakt, że Startując w późniejszej części dnia, można mieć lepszy przegląd tego, co tak naprawdę należy wybiegać i pokręcić na takim wyścigu. Jestem już po wyścigu na Ślężańskim Mnichu, ale do Was ta relacja dopiero dotrze, także zapraszamy do kolejnego vloga.